Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj skomentuję to, co działo się podczas wspólnego posiedzenia połączonych Komisji Rady Miejskiej. Pod filmem załączam relację z dzisiejszego posiedzenia oraz relację z posiedzenia Komisji Edukacji, jaka miała miejsce w miniony czwartek. Tematem Komisji Edukacji, którą prowadziła radna Ewa Wolna, którą jest, tej komisji jest przewodniczącą, był temat związany z wydarzeniami kulturalnymi, jakie miały miejsce w 2023 roku oraz tym, co dziać się będzie w 2024. Temat relacjonował dyrektor Kazimierskiego Kokpitu Max Skrzeczkowski. Również głos w sprawie wydarzeń kulturalnych zabierała przedstawicielka Dzwonnicy Kultury. Całość możecie Państwo obejrzeć, wyrobić sobie zdanie i komentować. Dzisiaj natomiast tematem wiodącym był budżet na 2024 rok. Zanim jednak to się działo, temat związany z działalnością Miejskiego Zakładu Komunalnego zreferował prezes MZK Kazimierz Dolny, pan Bartłomiej Krajewski oraz pani wiceprezes Krystyna Ścibior. W kwestiach Miejskiego Zakładu Komunalnego ważne, główną rzeczą, taką najbardziej istotną jest to, że będzie realizowana budowa czy rewitalizacja ujęcia wody w Cholewiance. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie uchwała, którą tuż po objęciu władzy przez Andrzeja Pisulę cofnęli fatalną decyzję, którą na wniosek burmistrza Grzegorza Duni podjęła ówczesna Rada Miejska. Do tych radnych, którzy głosowali za sprzedażą działki, na której znajdowały się i znajdują nadal odwierty, głosował Mirosław Opoka, Jakub Pruchniak i Ewa Wolna. Jak mnie pamięć nie myli, tego dokładnie nie pamiętam, ale oni zabierali głos w tym kontekście, że tu wywiercenie studni to jest żaden problem, a to jest działka, za którą można wziąć duże pieniądze. Takie były argumentacje. I co dzisiaj? Dzisiaj pytanie dotyczące ujęcia wody w Cholewiance zadaje Mirosław Opoka. Pyta się, czy tam będą budynki. No, na litość Boga, jak czegoś nie wiemy, to pytamy w taki sposób, żeby no najmniej wyborca miał poczucie zmarnowanego głosu. No, Mirek, rozumiem, że jesteś w policji, ale jesteś chyba na tyle światły, że chyba zdajesz sobie sprawę, że budowa ujęcia wody obecnie to nie polega tak, jak to miało miejsce w latach 50. i ten zespół budynków, który mamy przy ulicy Filtrowej, tylko to się dzieje prawie w sposób niewidoczny. I pan dyrektor powiedział, że to będzie wszystko znajdowało się w kontenerze. Jak powiedział, wszystko wskazuje na to, że będzie inwestycja zrealizowana w 2024 roku, ale burmistrz mówił to bardzo niepewnie. Nie miał wiedzy albo niewiele wiedział na ten temat. Był kompletnie niezorientowany albo nie chciał mówić, nie wiem, co się wydarzyło. Pieniądze na tę inwestycję są i to jest bardzo ważne, ponieważ to pozwoli zaspokoić potrzeby nie tylko dla pobliskiego Okala, dla Dąbrówki, dla Jeziorszczyzny, gdzie wody brakuje. Ten zbiornik, który wybudował Dunia w Jeziorszczyźnie, taki zbiornik, to jest po prostu służy nie temu, co wówczas nam mówiono. Służy jako zbiornik przeciwpożarowy, no nieważne, jakieś konstrukcje gramatyczno-stylistyczne można tworzyć przy tym. Generalnie utopiono w błocie około 500 000 złotych, tam chyba 400 ileś tysięcy wówczas pieniędzy. I to miało być w zamian tego ujęcia. Wody, proszę Państwa, brakuje. W Wierzchoniowie prowadzone będą prace modernizacyjne. Nawet dyrektor mówił, że może obejść się bez kosztownych urządzeń, tak zwanych odżelaziaczy i innych urządzeń uzdatniających wodę, ponieważ jest tam woda złej jakości. Była też smutna informacja o skażeniu wody bakteriami, gdzie uszczerbek na zdrowiu poniosło kilka osób, zatruło się czymś tam. Dyrektor wyjaśniał, że była minimalne skażenie bakteryjne, głównie chodziło o inne zanieczyszczenia, głównie przekroczenie limitów żelaza. To jest związane z tym, że jest w złym, no akurat trafiło się takie złoże i woda jest zażelaziona. Ale po co ja to mówię? Ano mówię po to, że głos w tej sprawie zabierała mieszkanka, która specjalnie przyjechała na obrady rady, ale na tej kwestii nie wypowiadał się radny z Wierzchoniowa Jakub Próchniak. Zresztą nigdy o tym niewiele mówi. Chcę jeszcze Państwu zwrócić uwagę, ponieważ pamiętam to dobrze, mimo swojego wieku doskonałą mam pamięć. Jak był burmistrzem był Andrzej Pisula, Jakub Próchniak niemal co sesję nękał Pisule pytaniami, kiedy będzie kanalizacja w Wierzchoniowie. Teraz, kiedy podjąłem ten temat na początku tej rady, on powiedział, co cię to obchodzi? Idź. To już nieważne, nie ma, jest nasz burmistrz, to już jest temat nieważny. Dlaczego ja o tym mówię? No dlatego, że Jakub Próchniak, który no jest tylko osobą, żeby się nie wyrażać, do podnoszenia rączki i czytania z tabletów to, co ma przeczytać, no niewiele w kwestiach mówi nawet swojej miejscowości, poza tym oczyszczenie rowu, tam gdzieś przepust, tam gałąź. Na litość Boga, ludzie, 300 zł na godzinę niejednokrotnie. To też się nie chcę wyrażać, kto tyle nawet nie zarabia albo zarabia rzadko. 300 zł na godzinę, bo przeważnie tyle trwają sesje albo komisje. To jest trochę za mało. Te tematy porządkowe to są tematy poboczne. My powinniśmy mówić o strategicznych działaniach, chociażby o tym, co chciał mówić radny Dołęga, a którego skrytykował, zhejtował go niejaki Jakub Próchniak. Co powiedział takiego niegodziwego Leszek Dołęga? Ano zwrócił uwagę burmistrzowi, że w projekcie budżetu zabrakło pieniążków na termomodernizację szkoły w Skowieszynku i poddał pod wątpliwość budowy wiaty biesiadnej, czy nie wiem jak ona tam się ma nazywać, przy remizji w Skowieszynku.
no, pod kątem wydatkowania pieniędzy. Zaczęli go hejtować, że to pieniądze sołeckie i tak dalej, i tak dalej. Zabrakło głosu, ponieważ jak zwykle nam, radnym, uniemożliwiają swobodną wypowiedź, albo poprzez ciągłe notoryczne wtrącanie się burmistrza, wiceburmistrza albo radnych załóżników. Pieniądze sołeckie to też są pieniądze podatników. Tak. I może warto by było na zebraniu wiejskim starać się przekonać, że wiatę biesiadną możemy zrobić w przyszłym roku, a może w tym roku lepiej by było, gdyby dołożyć te w sumie niewielkie pieniądze, ale jednak do termomodernizacji, żeby osoby, które od lat zabiegały o to, żeby dzieci i szkoła w Skowieszynku była, bo to jest głównie zasługa mieszkańców, aktywnych mieszkańców Skowieszynka, dzięki którym dzieci mogą uczyć się w bardzo godziwych warunkach, tak, w bardzo godziwych, może pozwolić im, żeby mogli parę groszy zaoszczędzić na tym opale. Wiata biesiadna mogłaby poczekać, ale w przekonaniu Jakuba Próchniaka, co sugerował, żeby radny Dołęga się nie wtrącał do swoich spraw, że to są pieniądze sołeckie, to ja Jakubowi Próchniakowi przypomniałem, że on również w czasie szóstej kadencji wspierał ówczesnego burmistrza Grzegorza Dunię, który zaproponował, aby na lat dwa, z tego co pamiętam, zawiesić generowanie tych środków sołeckich i pieniądze przeznaczyć na inwestycje gminne, żeby to burmistrz zarządzał tymi pieniędzmi, co pozwoliłoby zrealizować większe inwestycje. Wówczas Jakub Próchniak wspierał radnego, przepraszam, burmistrza Grzegorza Dunię. Teraz amnezja.
Powiedziałem sobie kiedyś tak, bez względu na wszystko, z kołtunerstwem będę walczył na tyle, na ile będę mógł. I to jest jeden z przykładów fatalnego podejścia do spraw społecznych radnych. No, brak słów to jest mało powiedziane. W kwestii inwestycji, które powinny się znaleźć w budżecie, a czego zabrakło, to była konkretny przykład Leszka Dołęgi, który burmistrz wydaje na jakieś tam inwestycje, które mogą być realizowane w drugim albo w trzeciej kolejności ważności. Brak inwestycji dokończenia kanalizacji na ulicy Puławskiej. Wtedy burmistrz Artur Pomianowski powiedział do Leszka Dołęgi, że to nie jest temat dzisiejszych obrad. Proszę Państwa, no ręce opadają. Mam nadzieję, chociaż z pieniędzmi nikt nie wygrał, bo jak to mówią, miłość może wiele, a pieniądze wszystko. A tak się dzieje, że to nie burmistrz ani radni rządzą miastem, tylko zaplecze burmistrza Artura Pomianowskiego. To jest ta grupa ludzi, która ma olbrzymi wpływ na to, co dzieje się w Radzie, którzy od dekad nie płacą, nie mają waloryzowanych czynszów za korzystanie z mienia gminnego i inne osoby, które korzystają z mienia gminnego, a przez kołtunów radnych, zaprzańców i no tutaj możecie Państwo sobie te synonimy tam wygooglać, co mam na myśli. Nie może być realizowany czy reprezentowany interes społeczny, bo radni się zaprzedali. Zaprzedali się koniunktualizmowi, prywacie i to wygląda bardzo fatalnie. Czy to się zmieni? Czekamy. Ja póki co będę o tym mówił. I na koniec jeszcze piękna rzecz, którą chciałbym spuentować dzisiejszy komentarz. Radny i przewodniczący komisji, dzisiejszej komisji Piotr Guz zaproponował, żeby Rada obecna przyjęła plan pracy na 2024 rok. Wówczas radny Rybczyński stwierdził czy zasugerował, że może zanim będziemy się zajmować tym, co ma być w przyszłym roku, może rozliczmy się z tego, co zaplanowaliśmy, a nie zrealizowaliśmy w tym i w poprzednich latach. Więc wylano na Ryszarda Rybczyńskiego wiadra pomyj. Możecie to Państwo sobie wysłuchać, słuchać, przejrzeć i skomentować. I całość spuentował wiceburmistrz Godlewski, mówiąc co? Radnego nie można oceniać, radnego oceniają wyborcy. Wszelka krytyka, czy takie działania, które mają na celu rozliczenie, to nie ma podstaw prawnych. I tu Państwa odsyłam do tego filmiku, który za chwilę dołączę, z 8 maja 2023 roku, gdzie radni wespół z prawnikiem naszej gminy, panią adwokat Małgorzatą Arciuch, z burmistrzami rozpatrywali skargę na Janusza Kowalskiego. Rozpatrywali skargę w czasie, kiedy pani adwokat napisała opinię, że nie można opiniować, czy nie ma instytucji skargi na radnego. Ba, na tym filmiku jest pokazane, jak w przerwie skarżący Jarosław Jaszczyński idzie na zaplecze z radną Ewą Wolną, radną Sapałą, biurem obsługi rady i dyktuje, ponieważ szedł z kartką na zaplecze i uzgodnili Państwo, co ma być w skardze w odpowiedzi do panów, którzy złożyli na mnie skargę, napisane. Próbowałem dopytać inżyniera Borychowskiego, bo chciałem się zapoznać z tym, co napisali, bo nie wiem, bo to było tajne. Tam na zapleczu było tajne posiedzenie i nie otrzymałem odpowiedzi. Nie wiem, może znajdą jakieś możliwości prawne, żeby uzyskać ten dokument, jeżeli w ogóle powstał, a może się przestraszyli i nie napisali, ale film został. Zapraszam Państwa.